Przed otwarciem prosimy o zapoznanie się z filmikiem opublikowanym na kanale Ivy, bądź skonsultuj się z YouTube'em lub farmaceutą, gdyż każdy box źle otworzony zagraża Twojej kolekcji i dropom.
Cześć, z tej strony Ivy. O, cześć, z tej strony Ivy. Witam się dzisiaj z Wami jak zawsze w najnowszym odcinku. Dzisiaj to jest siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mamy światową premierę Pikachu V Special Collection Crown Zenith. Tak, to jest ten box, na który część z Was wiem, że czekała z niecierpliwością. Co mogę powiedzieć? Na samym początku nie byłam jakaś mega podekscytowana na y, wieść na temat tego produktu, ale powiem Wam, że patrząc na żywo, jak te promki przesłodko, przeuroczo wyglądają. Poza tym, hej, umówmy się, kto jest lepszym reprezentantem całej serii Pokemon, jak nie właśnie Pikachu? No dobra, oprócz tego mamy jeszcze Eevee, <laughs> Charizarda, może jakąś legendę, ale wiecie, o co chodzi. Tylko tak w ramach przypomnienia, mamy tutaj tylko siedemdziesiąt kart Galarian Gallery, więc tak więc myślę, że dzisiaj jest potencjał na totalnie szałowy odcinek. Wielkie dzięki PokeShop za dostarczenie mi staffu na dzisiejszy odcinek. Was jak zawsze odsyłam, link znajdziecie w opisie, kod Ivy, pięć procent, każdy zadowolony, no. No to kochani, nadchodzi wiekopomna chwila, w której dobierzemy się do środka tego oto gagatka, jak zwykłam to od jakiegoś czasu mówić. Ja bardzo doceniam to, jak w biżuteryjnym opakowaniu wydawane są no, te produkty Crown Zenith. Złote takie detale z żółtym kolorem, super to wygląda, a z tym grubaczem jeszcze lepiej. Tutaj na boczku jeszcze taki giga detal. Ta karta, która pierwsza wpadła mi w dłonie, to ten Pikachu V Max. Wielu z Was kojarzyć się może z tą kartą Grubaczu z Vivid Voltage. Jeśli miałabym je do siebie porównać z jakiegoś nieznanego mi powodu, to ta podoba mi się bardziej. W moim odczuciu tutaj Pikachu jest taki sympatyczniejszy, bardziej na pysiu wygląda jak taki poczciwy, starszy Pikachu, do którego wszyscy załapaliśmy początkowo sympatię. Do kompletu mamy drugie promo, które stanowi Pikachu V. Wiadomo, V i V Max, udana para. Co od razu przychodzi mi na myśl, jeśli patrzę na tą kartę, to to, że ono jakoś tak pasuje mi do tego Eevee'ego stylem, który również wyszedł tutaj w Crown Zenith, a którego nie mam pod ręką, więc chodzi o tę kartę. Tutaj w temacie tej karty powiem tak, nie jestem wielką fanką karty Jumbo, ale z tej się wyjątkowo cieszę. Pewnie przeglądając kiedyś moje karty, popatrzę na nią z taką nostalgią i przypomnę sobie te wspaniałe czasy Galarian Gallery siedemdziesiąt kart. Boosterki w tym boksie mamy ich pięć sztuk, ale tak jak wcześniej zapowiadałam, chyba że to obcięłam, do puli pięciu boosterków dokładam również cztery, więc dzisiaj lecimy z dziewiątką z Crowna. Opening myślę zaczniemy od tych pięciu boosterków, które były tym Pikachu. Jestem ciekawa, czy przyniesie on jakiś drop, który wręcz aż porazi mnie swoją świetnością. I akurat elektryczna emolga.
I tak przed filmem zaczęłam się zastanawiać, o czym tutaj mogłabym dzisiaj do Was pogadać. No bo jeśli chodzi o karciankę, przynajmniej tą fizyczną, za wiele się teraz nie dzieje. Zamazenta V. Tak, i najlepsze jest to, że mówię to właśnie przy okazji <laughs> premiery Pikachu Boxa. Już coś tam czarnego mi spod tyłu przebija. Jejku. Dobra, nie wytrzymam presji. W żadnym razie nie chcę brzmieć, jakbym narzekała, że coś w tym stylu, bo naprawdę bardzo się cieszę, że Crown jest tak obfitującym dodatkiem i z wielką przyjemnością dzisiaj naprawdę dla Was to otwieram. Dziwna trójka, jeśli chodzi o V. Po prostu tak jak już część z Was zauważyła, my w tej karciance żyjemy praktycznie od premiery do premiery, a pomiędzy jest taki okres oczekiwania i delektowania się. Teraz mamy właśnie już ostatni boosterek z Pikacha i tutaj wierzę w magię ostatniego boosterka, że ona tutaj nie zawiedzie. Jest! Magnezone! Ale ona ma kapitalne kolory. Mega kojarzył mi się z Pora na przygodę. Nie wiem, czy kiedykolwiek oglądaliście. I tutaj mamy B z podpisem, gdzie w ogóle jej podpis przypomina mi raczej takie japońskie znaczki z hiragany i katakany. Dobra, teraz możecie mi napisać w komentarzu, czy waszym zdaniem trafienie trzech kart w Crown Zenith, to znaczy typu V, które tutaj mieliście okazję zobaczyć, jest dla was dobrym dropem, czy takim nie za ciekawym? A może inaczej, czy te karty V postrzegacie jako w ogóle <laughs> drop? Bo patrząc na to, co tutaj jest do wyciągnięcia, to wydaje się jak takie w regularnym dodatku holo. O, Simi Sylphie. Mi się już twarz cieszy, ale szczerze to chyba już trochę z takiej bezsilności, bo mam czasami wrażenie, że nieważne ile bym tych boosterów wszystkich otworzyła, to i tak raczej skutek jest marny. Chyba że mamy tutaj kartę typu trainer i to właśnie powoli odbiera mi prawo do narzekania tutaj. Zostaje nam ostatnia karta, którą jest Charizard V-Star. No i kochani, tradycją tego kanału ostatni booster jest tym honorowym, zatem teraz, kochani, żeby podgrzać trochę atmosferę, proszę werble. Wodna energia Friends in Hisui, Carnivine, Rescue Carrier, Shinx, Galariański mister Mime, Sunkern, Koffing, Bidoof, Radiant Eternatus, którego jeszcze tutaj nie wyciągnęłam. Ostatnią kartą w dzisiejszym odcinku jest Zeraora, która ma tutaj ze mnie ewidentnie ubaw. Dzięki, kochani, że byliście ze mną. Łapeczka w górę, subskrypcja i widzimy się kolejnym razem. Cześć!